Skoda Superb w wersji wyposażenia Laurent Clement z 2016 roku z polskiej dystrybucji z przebiegiem około 146 tysięcy kilometrów. Bezwypadkowa, jak widzicie wizualnie naprawdę w świetnym stanie i przede wszystkim w bardzo, bardzo bogatej wersji wyposażenia, o której za chwileczkę troszeczkę więcej Wam opowiem. Jeżeli chodzi o powłokę lakierniczą, auto w całości zostało sprawdzone miernikiem grubości powłoki lakierniczej. Wykupiliśmy też raport odnośnie historii pojazdu. Mamy też pełną historię zautoryzowanego serwisu tego samochodu. Z tego, co udało nam się ustalić, to poza drzwiami lewymi pasażera całe auto jest w fabrycznej powłoce lakierniczej. Wnętrze moim zdaniem w świetnym stanie. Jeżeli chodzi o fotele, są one oczywiście skórzane, logowane Laurent Clement, elektrycznie regulowane z pamięcią. Mamy na wyposażeniu wielofunkcyjną kierownicę, aktywny tempomat, asystent pasa ruchu z możliwością autonomicznej jazdy, oczywiście tylko przez chwilę, potem system każe przejąć kierownicę. Jest również oświetlenie wnętrza Ambient Mode, oczywiście elektryczne szyby, wszystkie cztery, elektrycznie regulowane, składane oraz podgrzewane lusterka, dedykowany system nagłośnienia, reflektory przednie w technologii LED. Tutaj mamy właśnie radar do adaptacyjnego tempomatu. Tylne światła również w technologii LED. Piękne 19-calowe alufelgi. Oświetlenie zewnętrzne w lusterkach. Bezkluczykowy dostęp do pojazdu. Bardzo dużo miejsca z tyłu. Możliwość regulacji temperatury z tyłu oraz tylne grzane fotele. Tutaj również sygnowane Laurent Clement. Oczywiście jest też podłokietnik. Komplet kluczy oraz pełna dokumentacja. Auto z podniesioną mocą dosyć niedawno. Jeżeli ktoś nie lubi takich zabiegów, oczywiście można sobie przywrócić do oryginału. Na chwilę obecną z 220 koni osiągnięto 280. Skrzynia biegów oczywiście automat DSG. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam serdecznie do kontaktu. Pokażę Wam jeszcze multimedia w tym samochodzie. Najważniejszy z systemów moim zdaniem Apple CarPlay i Android Auto, które pozwalają ekran i możliwości smartfona przenieść na ekran telefonu. Można sobie włączyć Google Maps, Apple Music, jeżeli ktoś korzysta, WhatsApp, telefon i wszystkie potrzebne multimedia, które w samochodzie można bardzo fajnie wykorzystać. Jest oczywiście również fabryczna nawigacja w tym samochodzie, oczywiście Bluetooth, różnego rodzaju inne opcje. Tutaj możliwości do wyboru jest naprawdę sporo. Zapraszam Was serdecznie na jazdę próbną, na oględziny tego auta, to bardzo chętnie Wam to wszystko zaprezentuję.
Myślę, że nie ma co za długo się zastanawiać. Trzeba sobie przyjechać, obejrzeć tego Superba, bo takich konfiguracji jest niewiele. Auto naprawdę godne uwagi z pewną historią z polskiej dystrybucji. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, pytania, zapraszam do kontaktu. Istnieje możliwość atrakcyjnego finansowania tego pojazdu z wpłatą lub nawet bez wpłaty, pozostawienia swojego auta w rozliczeniu. Skupujemy również samochody za gotówkę, także jeżeli macie jakikolwiek samochód, a jednak ta Skoda z jakiegoś powodu, w co nie wierzę, nie spełnia Waszych oczekiwań, również zapraszam do kontaktu. Możemy taki samochód od Was zakupić za gotówkę, a to auto zostało przygotowane do sprzedaży dzięki firmie wyligany.pl Autolink Poznań. Również zapraszam do sprawdzenia ich usług. Dzięki za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia na jeździe próbnej.